Pokażę wam chociaż trochę okolice. Kościół. Wejdziemy zobaczyć. Wieje niesamowicie, pewnie nie będzie mnie słychać. Chyba jest kostnica. Ale jakie tam fajne drzwi są. Świeci słońce, nie będzie widać. Fajne okucia mają. I rzut na rzepaki. Jest wejście. Patrzcie, gdzie aż drzewo sobie urosło. Tam. Wiatrak. Ciekawe, czy jest tam jakieś dojście do niego. Ale ruina. Ale ciekawe. Czy tam by było jakieś do niego dojście. A, bo tam coś stoi, ale może jakiś pegiel kiedyś był? Albo co? Nigdy. Zajrzymy przez okienko. Zakrystia. Tu jest krzyż. Coś tam widać. Mm. I mnie oczywiście. No, bo nie widzę. Czy mam? Teraz druga. Ciekawe, czy tam jest dojście jakieś do tego wiatraka.
Nie wiem, jak było. Bez, jak to w maju. Kwitnie już. Znaczy się chyba prędzej w tym roku. Ciekawe, czy do tego wiatraka tam jest jakaś droga. No, świetnie wygląda.